Panie burmistrzu, do piętnastego listopada trzeba było przygotować prowizorium budżetu. Gmina oczywiście przygotowała. Jak ten budżet na tą chwilę będzie wyglądał?
No, na miarę naszych możliwości i czasów. No, powiem, że sytuacja jest dosyć trudna i skomplikowana ze względu na, na to, że zostały nam zabrane dochody z tytułu P I T i C I T i, i też ma to odzwierciedlenie w naszym budżecie, czyli my też prognozujemy, że około milion osiemset mniej wpłynie z tego tytułu do budżetu. No i z drugiej strony też oświata jakby sprawia duże problemy i ma też ogromny wpływ na, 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 funkcj-, na, na ten budżet, który zaproponowaliśmy do R I O, złożyliśmy i teraz będziemy, będziemy starać się go realizować.
To wychodzi na to, że będzie brakowało pieniędzy na tą oświatę w przyszłym roku?
Z natury gmina dopłaca do oświaty. Natomiast doniesienia medialne mówią zupełnie co innego, aniżeli nasza rzeczywistość. Czyli subwencja, którą dostaje gmina Złocieniec, jest na wysokości siedem milionów osiemset tysięcy około. Natomiast same wydatki netto na, na wynagrodzenie dla nauczycieli to jest wydatek ponad siedem milionów sto tysięcy. Więc widać, że subwencja nie starcza na, na wynagrodzenia razem z pochodnymi, a co mówić jeszcze o utrzymaniu obiektów, o, o innych kosztach i o tym, co, co w naszego budżetu dokładamy, czyli na osiemnaście milionów łącznej kwoty wydatków zaplanowanego około połowę musimy wyłożyć z budżetu, czyli z podatków mieszkańców.
Będą teraz wpływały mniejsze dochody z podatków, a z czegoś trzeba będzie zrezygnować po prostu, tak?
Budżet jest bardzo trudny, trudno go przygotować i to, że wszystkie samorządy zwracają na to uwagę, że bardzo dzieje się niedobrze ze względu na chęci i inwestycje i, i możliwości te, które wcześniej były prognozowane i planowane. Natomiast w naszym wypadku staraliśmy się zabezpieczyć to, co obiecaliśmy, czyli jest zabezpieczona kwota na, na inwestycje w wysokości sześciu milionów złotych i, i też staramy się zabezpieczyć i mieć rezerwę na, na zadania inwestycyjne, które będziemy mogli realizować, ale tylko wtedy, kiedy dostaniemy na to dofinansowanie zewnętrzne.
Wśród takich zadań co możemy wymienić?
No, na pewno jednym z najważniejszych zadań, które będzie realizowane w przyszłym roku, jest zagospodarowanie terenu wzdłuż rzeki Drawy pomiędzy mostami Połczyńska i, i Staszica, więc uporządkowany zostanie ten teren i myślę, że w przyszłym roku sobie poradzimy i, i to zadanie zrealizujemy. No, zadania drogowe są to te najważniejsze i warto jest tutaj jakby zrealizować te zadania, mimo tego, że, że one są bardzo mocno kosztowne, ale na część z nich mamy dofinansowanie, na część, część będzie realizowana wspólnie z powiatem drawskim i też na część umówiliśmy się, że będziemy składać dofinansowanie, czyli na, na pewno będzie robiona ulica Gronowska. Złożyliśmy wniosek i też chcemy dokończyć ten brakujący element na drodze pomiędzy Rzęśnicą a, a Darskowem. Szykujemy się do realizacji ulicy Brzozowej. No i, i, i jeszcze wiele jeszcze innych zadań. Będzie droga do Cieminka, kończymy teraz drogę do, do Bobrowa. Bardzo nam zależy na tym, bo ta infrastruktura drogowa przez lata była niedofinansowywana na, na, na tyle, na ile potrzebna i, i też mamy tego konsekwencje, więc potrzeb jest znacznie więcej aniżeli możliwości. Tam, gdzie uda nam się pozyskać pieniądze dodatkowe, tam będziemy szukać z rezerwy pieniędzy na, na to, by te zadania zrealizować.
Konsultował pan już z radnymi ten budżet, bo to wiadomo, że oni mają ten ostateczny głos.
Nie wszyscy wiedzą, że budżet pomimo tego, że jest prawie o dwadzieścia milionów większy, to świadomość, że paradoksalnie mamy mniej pieniędzy niż mieliśmy ich do tej pory. Więc w większości są to zadania, które są zadaniami z, z tytułu pomocy społecznej również, bo około dwudziestu milionów to są zadania znaczone z pomocy rodzinie, czyli w dużej mierze, w największym stopniu są to pięćset plus, które obciążają i do, do, do budżetu dokładają nam ogromną sumę pieniędzy. No i w, też radni wiedzą i zdają sobie sprawę, bo też konsultowaliśmy, że po trzech latach, kiedy zamrożone były stawki podatkowe, teraz te stawki będą musiały ulec zwiększeniu. Z tego też powodu, że nie może być tak, że państwo daje mieszkańcom, a, a, a mieszkańcy też jakby nie czują się w, nie czują się tym, by, by dofinansować i oddać w formie podatków, byśmy my mogli tymi pieniędzmi dysponować i też realizować te zadania według potrzeb.
Ciężko było w tym roku ustalić priorytety na następny rok, inaczej niż w latach poprzednich, czy ciągle jest ten sam problem?
Jednak staramy się jakby w sposób przemyślany kontynuować te zadania, które zaplanowaliśmy sobie wcześniej, więc jakby pomimo tego, że budżet bardzo trudno było w tym roku przygotować, to jednak staraliśmy się konsekwentnie planowane działania robić tak, żeby na, na to starczyło pieniędzy i też nie ukrywam, że dużo dokumentacji zleciliśmy po to, żeby móc się przygotować na, na zadania następne i też tą naszą rzeczywistość trochę ulepszać i trochę zmieniać.